Siedzibą Powiatowej Komisji Lekarskiej jest Ośrodek Kultury w Środzie Wielkopolskiej przy ulicy dwudziestego października trzydzieści. Komisja Lekarska urzęduje w godzinach siódma trzydzieści, piętnasta trzydzieści. Rocznik podstawowy to dwa tysiące szósty rocznik oraz osoby, które w ubiegłych latach miały kategorię zdrowia B, stają ponownie, oraz także roczniki starsze, te osoby, które dotychczas nie stawały przed Powiatową Komisją Lekarską. Celem w ogóle powiatowej, celem kwalifikacji wojskowej jest określenie zdolności do pełnienia służby wojskowej osób stających do kwalifikacji wojskowej, jak i również tych osób, które w trybie ochotniczym zgłoszą się do tej kwalifikacji pod warunkiem, że ukończyły osiemnasty rok życia. Jak teraz wygląda kwalifikacja wojskowa? Na kwalifikacji wojskowej ma miejsce na początku sprawdzenie tożsamości, zakładanie ewidencji wojskowej, następnie badanie psychologiczne, badanie lekarskie, które kończy się wydaniem orzeczenia Powiatowej Komisji Lekarskiej w Środzie wraz, wraz z wydaniem, wraz z określeniem kategorii zdrowia do pełnienia tej służby wojskowej.